Chyba prawie każdy z nas, kto miał telefon, jak był mały, lubiał grać w gry, które na nim znalazł. A kiedy ja odkryłem coś takiego jak Google Play, nie wiedziałem nawet, za co się zabrać. Dlatego postanowiłem pokazać wam trzy gry z mojego dzieciństwa, w których porusza się autkami. Oczywiście do każdej z tych gier mam jakiś sentyment, ale postaram się ocenić te gry i zrobić to jak najbardziej rzetelnie, jak tylko będę potrafił. I w miarę porównać to, jak pamiętam te gry, jak byłem mały i jak one wyglądają teraz. Bo w niektórych z tych gier wydaje mi się, że mogło się bardzo dużo pozmieniać. A jeżeli film w takim formacie wam się spodobał i chcielibyście więcej takich filmów, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienia o kolejnych takich filmach. Możecie też napisać w komentarzu, jakie gry chcielibyście zobaczyć, żebym nagrał w kolejnych odcinkach. Dobra, to nie przedłużając już przejdźmy do pierwszej gry. A będzie to Smashy Road Wanted 2. Jak byłem mały, to to, czym na pewno mnie ta gra przyciągnęła, to oprawa graficzna. Bo ta gra jest po prostu ładna, ma prosty styl wizualny, ale taki przyjemny dla oka, nie jest jakoś zbyt skomplikowana i po prostu ma całkiem przyjemną rozgrywkę. Więc skoro już powiedziałem, co mnie do tej gry przyciągnęło, może wytłumaczę wam, na czym mniej więcej polega ta gra. A gra jest stosunkowo prosta w założeniach, ponieważ po prostu jesteś w aucie, jedziesz i tyle, i masz uciekać przed policją, jak najdłużej dasz radę, żeby nabijały ci się punkty. Możesz wysiąść ze swojego auta, żeby wymienić je na inne albo ukraść i jechać dalej. Podczas jazdy helikopter czasem rzuca ci power-upy, które nie za bardzo wiem, jak się używa. I po drodze zbiera się też pieniążki, robi jakieś misje, za które się dostaje te pieniążki, które za chwilę wytłumaczę, jak zużyć. Więc mniej więcej tak się prezentuje ta gra. A co do pieniążków, w tej grze jest jeden z moich ulubionych systemów, który wprowadza element losowości i lekką adrenalinkę przy każdym kolejnym losowaniu. Czyli oczywiście jednoręki bandyta, w którym losujemy postać, auto bądź ulepszenie do auta, których mamy całkiem sporo. Aut mamy 106, 72 postacie i ulepszenia oczywiście. Jest tutaj bardzo dużo płatnych elementów, ale każdy można zdobyć osobno w grze za darmo. Każdy z pojazdów da się ulepszać ulepszeniami, które zdobywamy w maszynie. Mamy rzadkie, bardzo rzadkie, epickie i legendarne. I oczywiście każdy pojazd możemy sobie przemalować i skustomizować w jaki sposób tylko chcemy. Jeszcze tak na końcu dopowiem, że to nie jest żadna reklama, po prostu mi się podoba ta gra. Podsumowując, dałbym tej grze takie 7 na 10. Przejdźmy dalej. Hill Climb Racing, czyli gra, którą zna chyba praktycznie każdy. Ja sam pamiętam, że jak byłem mały, to długo się w nią zagrywałem i zbierałem na jakieś fajne auta i fajne mapy. Dużo wspomnień mam z tą grą i pamiętam, że dużo czasu w niej spędziłem. To, co mogę na pewno powiedzieć, że zauważyłem od razu, jak wszedłem praktycznie, to to, że wydaje mi się, że o wiele łatwiej zdobywa się pieniądze i walutę jakąś w grze, żeby kupować sobie nowe pojazdy. Bo dosłownie po jakichś dwóch rozgrywkach ukończyłem zadanie, w którym dostałem 100 tysięcy pieniążków, za które mogłem już sobie kupić jakiś pojazd. I ja na to patrzę trochę w dwie strony, ponieważ mogę sobie kupić szybciej pojazd, ale ja na przykład czerpałem fun z tego, jak byłem mały, że mogłem sobie zbierać na ten pojazd i cieszyłem się, że Mam go dopiero po jakimś czasie. Ale w tych czasach jednak, kiedy wszystkie te gierki są takie szybkie i łatwe, trzeba się dostosować, no nie? Wracając do tematu, to to, co jest na pewno plusem tej gry, jest to, ile ma pojazdów, ile aut można ulepszać, ile map ma w sobie. No bo pomyślcie sami, kto by nie chciał pojeździć poduszkowcem po księżycu. Do tego, jak pamiętam tą grę, no to na pewno nie jest tego jakoś dużo, ponieważ podstawy gry i założenia się zupełnie nie zmieniły. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że gra została bardziej dostosowana do teraźniejszych czasów i do tego, że po prostu wyszła też druga część, dlatego twórcy gry bardziej naciskają na tą drugą część, żeby ją ulepszać i tak dalej, i naciskają też, żeby reklamować swoją nową grę w tej poprzedniej. Ale w samej grze bawiłem się całkiem dobrze, tak samo jak kiedyś, i wydaje mi się, że jest też przystępna dla osób, które chcą w coś takiego po prostu zagrać, nie znając tej gry. Na pewno za bardzo ciekawe można byłoby też uznać mapy, bo każda z map ma jakiś swój własny event, że tak powiem, na przykład księżyc po prostu ma low gravity i tak dalej, no nie? I właśnie po tym można teraz zauważyć gry starej generacji, ponieważ te wszystkie gry nowej generacji, może są jakieś dobre, nie mówię, że nie, ale większość gier tej generacji jest po prostu pójściem na łatwiznę i skokiem na kasę. A co do gry, bo trochę odbiegłem od tematu, gra jest naprawdę świetną grą i bardzo ją wspominam dobrze z mojego dzieciństwa. Dlatego tą grę mógłbym ocenić tak szczerze na bardzo solidne 8,5 na 10. I naszą ostatnią grą w tym odcinku będzie Extreme Car Driving Simulator. Oczywiście, jak słychać, sama nazwa już brzmi zachęcająco. I pamiętam, że moją pierwszą stycznością z tą grą było dosłownie jak jechałem chyba z kolegą na kolonię i mi po prostu pokazał i stwierdziłem: o kurcze blacha, ale to jest fajna gra. Ale tak już patrząc realistycznie, to gra do najgorszych nie należy tak naprawdę, bo grafika może najlepsza nie jest, ale gra pochodzi z 2014 roku, więc się niczego więcej nie można spodziewać. A sam pamiętam, że jak na tamte czasy, to ta gra faktycznie była ładna. Przyjemna do gry, taka, że sobie włączasz po prostu, jak gdzieś czekasz z kolegami albo coś, żeby pokazać, jakie masz fajne autko albo co potrafisz zrobić. A przynajmniej mi dużo do szczęścia, jak byłem dzieckiem, nie było trzeba. Więc ta gra świetnie się sprawdziła na moim telefonie. Nawet podczas jak grałem, udało mi się znaleźć jednego glitcha, którego pamiętam, że używałem, jak byłem mały. A polegał on na tym, że jeżeli klikaliśmy cały czas strzałeczkę, która pozwala nam zresetować auto, to dosłownie mogliśmy latać, ponieważ auto się coraz wyżej unosiło. A tak już co do samej gry, dużo się w niej zmieniło. To, co na pewno jest na minus, że się zmieniło, to po całej mapie kiedyś były rozłożone autka, które można było sobie zbierać i jeżeli zebrało się ileś autek danego rodzaju, to dostawaliśmy jakby to auto. A teraz jest to o wiele trudniejsze i nie wiem do końca dalej, jak się zbiera te auta. Oczywiście gra też została zarabiarką trochę pieniędzy i dużo reklam bardzo można na niej znaleźć, ale jest to całkiem znośne. A z takich plusów na pewno można zauważyć, że gra poszła w stronę bardziej jakiejś fabuły, że faktycznie coś się dzieje, mamy zadania i tak dalej, jakieś wyścigi i tym podobne. I sam jak nagrywałem gameplay do tej gry, to nie miałem czegoś takiego, że muszę skończyć, bo nie chcę w to grać, tylko mi się przyjemnie grało faktycznie. To, co trzeba dodać, to to, że jest bardzo duża różnorodność aut Można je sobie kustomizować jak się chce, zmieniać kolor i tak dalej. I każde auto ma jakiś swój własny inny feeling z jeżdżenia. Chociaż do końca tego stwierdzić nie mogę, bo jednak jeździłem tylko dwoma autami. Ale kiedy zmieniłem z auta sportowego na jakieś buggy chyba, nie wiem, nie za bardzo się znam, wiem, że w Jailbreaku takie auto było, to faktycznie zauważyłem, że jest ta różnica pomiędzy tymi autami. Więc w ogólnym rozrachunku gra nie jest taka zła, ale dałbym jej takie 6 na 10. A więc po przejrzeniu tych wszystkich gier można powiedzieć, że uplasował nam się już pewien ranking. Jeżeli faktycznie ten film wam się spodoba i będziecie chcieli więcej, to ranking będzie oczywiście aktualizowany, ponieważ zrobiłem troszkę więcej miejsca, żeby troszkę więcej gier się zmieściło. Dlatego bardzo miło byłoby mi zobaczyć jakiś odzew w komentarzach. A ten filmik się już kończy z Skibidi Toaletki, więc mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmach. Elo!